Trzecią najważniejszą rzeczą, która wpływa na to, jakie robisz zdjęcia, będzie sprzęt, którego używasz, dron, którym latasz i tak, wiem, że wielu z Was chciałoby usłyszeć,
To przez to, że mam tylko Miniaka trójkę, a nie Mavica trzy Pro Ultra Mega Hyper V dwa, że robię gorsze zdjęcia.
Nieprawda.
Zasada jest taka, że sprzęt macie tylko i wyłącznie nie ograniczać. I jednym, i drugim, i Mini trzy Pro, i Maviciem zrobisz porównywalnie dobre zdjęcia. Oczywiście tu będzie tam dwadzieścia ileś megapikseli, tu będzie dwanaście. Ten sobie trochę gorzej radzi w nocy, ten sobie trochę lepiej radzi w nocy, ale i jednym, i drugim można zrobić wybitne ujęcia. To zdjęcie jest zrobione dziesięcioletnim dronem. I tak, z najwyższej półki, Inspire jeden Pro. Ale dla porównania, to zdjęcie zostało zrobione Sparkiem, czyli siedmioletnim dronem entry level, jeśli chodzi o fotografię. To zrobione dziesięcioletnim potworem, to zrobione siedmioletnią pchełką. Swoją drogą, ja go tu wciąż mam. Trochę się przykurzył, ale wciąż lata, wciąż działa i wciąż robi świetne zdjęcia. Takich rzeczy mam znacznie więcej, bo spójrzcie tutaj zdjęcia z Aira jeden, tutaj zdjęcia z Mavica jeden Pro, z Mavica dwa, Mavica Zoom, to, to nikogo nie dziwi, bo to były po prostu świetne drony, wciąż są. Mimo że ich cena często w tym momencie porównywalna <laughs> będzie do no, jednego pełnego tankowania, nie? Często do nich w tym momencie nie da się już dokupić nawet nowych baterii, a jeśli tylko się wie jak, jeśli się chce, to można nim robić takie zdjęcia. Jest oczywiście druga kategoria dronów, czyli małe chińskie główienka, którymi cokolwiek byś nie robił, to się nie da zrobić dobrego zdjęcia, bo to jest oszustwo, scam. Jakość tej kamery, ona nawet nie dorównuje dwudziestoletnim telefonom. To, co z tego wychodzi, nie nadaje się na znaczek pocztowy. Nie będzie to ani ostre, ani szczegółowe, kolory nie będą poprawne i no nie da się, nie da. Tym się nie da zrobić dobrego zdjęcia. Po środku tego wszystkiego znajdziemy tego typu drony, typu Zino, typu Fimi, gdzie jeśli wygra się w loterii, jest się szczęściarzem, to można trafić na egzemplarz, który fotografuje dobrze. A można tak jak ja, pięć na pięć czy sześć na sześć razy, gdzie rawy z tego wyglądają o tak. Zdjęcia po minimalnym przybliżeniu wyglądają O tak, tym się nie da zrobić poprawnego, dobrego, ostrego zdjęcia. I tak w tym wypadku można powiedzieć, hej, mój sprzęt mnie ogranicza. Drugą najważniejszą rzeczą, która wpływa na to, jakie zdjęcia robisz, będzie coś, na co nie masz absolutnie żadnego wpływu, a więc szczęście. I myślę, że bardzo ważne jest to, żeby zdawać sobie z tego sprawę. Nie zawsze jesteś w stanie zrobić dobre zdjęcie, cokolwiek nie zrobisz, jak bardzo nie będziesz się starał, jakiej wiedzy, umiejętności nie będziesz miał, nie da się i już, bo miałeś pecha. I tutaj przykładów mamy kilka. Może to być na przykład pogoda. Patrzysz na prognozy, wszystko ustalone, miejsce idealne, słońce w idealnym punkcie, sprawdziłeś w aplikacji, jedziesz i dupa. Zamiast pięknej pogody masz chmury. Bo jesteśmy w Polsce, bo prognoza pogody tutaj sprawdza się najwyżej na piętnaście minut do przodu. Co więcej, to, że wyglądasz przez okno, miała być mgła i jest mgła, nie znaczy, że trzy kilometry dalej ta mgła będzie. Bo jeśli patrzysz na prognozę i widzisz mgła w Krakowie, to ona będzie nad Wisłą, a nie będzie jej nad Wawelem. Ale kwestia pecha i szczęścia przekłada się też na inny aspekt. Mam na przykład piękny pałacyk, na który czaisz się od kilku dni. Jedziesz, pogoda się zgadza, słońce się zgadza, miejsce się zgadza, wszystko jest ekstra. Tylko skąd mogłeś wiedzieć, że akurat dzisiaj przed tym pałacem zaczną kopać rowy i wymieniać rury? Pech, nic innego. A może masz ostatnie pół baterii, podnosisz go na ostatnie promienie słońca tego dnia, na samą końcówkę zachodu i w drona trafia ci ptak. Dało się to przewidzieć? No pewnie gdzieś tam w jakimś małym stopniu dało, ale to, że trafi i strąci ci drona, no pech. Znalazłeś się w niewłaściwym <laughs> miejscu, w niewłaściwym czasie. Nie masz na to większego wpływu. Chociaż w tym wypadku dron tylko się obrócił i poleciał dalej, więc można powiedzieć, że miałem szczęście, a nie pecha. Ale trzeba jednak wiedzieć, że są ludzie, którzy schylą się, żeby podnieść papierek po kimś i w tym momencie zgubią złoty pierścionek, a są osoby, które schylą się związać buta i ten złoty pierścionek znajdą. I mimo że na przykład ja jeździłem sto pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę kilka dni z rzędu tylko po to, żeby zrobić jedno ujęcie wystających z chmur Tatr i nie byłem w stanie złapać idealnej pogody, a jeździłem tydzień, dzień w dzień, tą samą trasę, taki byłem uparty, nic nie pomogło. Tydzień później z innego miejsca podnoszę się w górę. Farcik. Albo niepoddawanie się. Ale absolutnie najważniejszą rzeczą, która wpłynie na to, jakie robisz zdjęcia, będzie twoja wiedza o fotografii, bo dron nie jest niczym innym jak aparatem, który wznosi się w powietrze, a aparaty znamy od dwustu lat. Cała wiedza o fotografii jest dość dobrze spisana i dość dobrze usystematyzowana. I możesz się jej uczyć samodzielnie, możesz wertować strony, przeglądać swoich ulubionych fotografów, czerpać z nich inspiracje, a możesz skorzystać z mojego kursu fotografii z drona, który przygotowałem w formie wideo.
I tak wchodzę tu cały na biało, chętny podzielić się za niewielką, ale jednak opłatą, swoją wiedzą usystematyzowaną i przygotowaną w sposób taki, żeby każdy był w stanie sobie ją przyswoić. Kurs fotografii z drona jest kursem online w formie filmów, które rozjaśnią Ci wszystko, od trójkąta ekspozycji przez kadrowanie, poradzenie sobie ze zdjęciami nocnymi. No i oczywiście najważniejsze, postprodukcja, czyli obrabianie zdjęć. Bo tak jak nie istnieje idealny, surowy, nieprzyprawiony schabowy, tak samo nie istnieje dobre zdjęcie bez postprodukcji, bez obróbki. Darmowe próbki tego kursu znajdziesz w opisie odcinka, całkowicie za free na YouTubie dla wszystkich, abyś mógł ocenić, czy forma przekazywania wiedzy jest dla Ciebie odpowiednia, czy chcesz zainwestować swoje pieniądze w ten oto produkt. Informacje zwrotne, które do mnie trafiają, wskazują na to, że nie tylko ja twierdzę, że inwestycja w ten kurs jest lepszą inwestycją niż kolejna bateria do drona, a obecnie cena jest bardzo zbliżona. Mój profesor od technik fotografii powiedział, że zrobienie dobrego i zrobienie złego zdjęcia zajmuje dokładnie tyle samo czasu. Więc po co tracić go na robienie złych zdjęć? Jakbym miał wydrukowany mikrofon, to by to lepiej wyszło, nie?